Cześć wszystkim, tu Borek i dzisiaj film na temat zawodów do przedłużenia licencji strzelectwa sportowego. Prawdopodobnie tak jak ja, większość z Was ma sportowe pozwolenie na broń lub zastanawia się nad zrobieniem właśnie takiego. Jest to pozwolenie, które dość łatwo zrobić i droga do niego jest powiedzmy dość klarowna i w miarę łatwo opisana w internecie. Z takim pozwoleniem wiąże się jednak jeden wymóg, który czasami spędza sen z powiek wielu strzelcom. Mianowicie konieczność wyrobienia startów do przedłużenia licencji. W dzisiejszym filmie opowiem Wam podstawowe założenia związane z wyrobieniem startów do przedłużenia licencji oraz podpowiem, w jaki sposób ja to robię, mimo że startuję w miarę regularnie w zawodach dynamicznych. Najpierw musimy sobie zadać pytanie, w jaki sposób działa to całe przedłużenie licencji. Trzeba zaznaczyć, że dużo zależy tutaj od Waszego klubu, ale opowiem Wam, jak to wygląda u mnie i będziecie mieli jakieś porównanie. Zawsze pod koniec roku, gdy klub otrzyma swoją licencję od P Z S S u, to mniej więcej niedługo potem władze klubu informują członków, w jaki sposób przedłużają licencję w danym roku. I zwykle wygląda to w ten sposób, że trzeba po prostu złożyć deklarację odbytych startów i przedstawić na to jakieś dowody. W praktyce u mnie to wygląda to na takiej zasadzie, że wysyła się maila do władz klubu oraz przedstawia się protokoły z zawodów. Troszeczkę jest łatwiej, jeżeli startujemy w zawodach, które organizuje nasz klub, bo prawdopodobnie będzie miał te wszystkie protokoły oraz dane gdzieś w swoich archiwach. No i tutaj pierwsza podpowiedź, jeżeli chcecie sobie w miarę bezproblemowo przedłużyć licencję zawodniczą, to chyba najłatwiejszym sposobem jest po prostu odbycie zawodów we własnym klubie. Większość klubów, przynajmniej tego co ja słyszałem od innych strzelców i znajomych, robi przynajmniej kilka razy w roku tak zwane zawody do przedłużenia licencji, które mają dość proste w założeniu konkurencje. Daje nam to też fajną okazję, żeby się spotkać z innymi członkami swojego klubu oraz zobaczyć, jak wygląda strzelectwo z ich perspektywy. Co jednak, jeżeli jesteście na przykład zapisani do klubu, który swoją siedzibę ma w jakimś innym mieście daleko od waszego miejsca zamieszkania. Możecie sobie bez problemu znaleźć zawody do przedłużenia licencji w swojej okolicy. Macie na to kilka opcji. Przede wszystkim chyba taka najpewniejsza to jest wejście sobie na stronę waszego wojewódzkiego oddziału P Z S S u i sprawdzenie w kalendarzu zawodów, jakie zawody są po prostu dostępne w waszej okolicy w interesującym was terminie. Zawody są, mówiąc otwarcie, opisane bardzo różnie, niektóre dość szczegółowo, niektóre mniej. Zwykle jest jednak podany kontakt do organizatora zawodów, więc jeżeli macie jakieś wątpliwości, to zachęcam Was, żeby po prostu się kontaktować. Da Wam to też obraz tego, w jaki sposób organizator podchodzi do organizowanych przez siebie zawodów. Jeżeli jest responsywny, odpowiada w miarę szybko i szczegółowo, to raczej można się spodziewać, że zawody będą przeprowadzone sprawnie i bez większych komplikacji. Podstawowe kwestie, jakie pewnie Was będą interesowały, to to, jakie są konkurencje odbywane na danych zawodach, no i czy można skorzystać z broni klubowej na miejscu. Dodatkowo bardzo ważną kwestią jest to, jaki jest koszt i sposób zapłaty. Bardzo dużo zależy od tego, w jaki sposób organizowane są dane konkretne zawody, na jakie się zapisujecie. Podpowiem Wam, jak ja to robię. Mimo że regularnie startuję w zawodach dynamicznych, w bardzo różnych konkurencjach, najczęściej w Triganie, ale też w I P S C, to raz na jakiś czas, przynajmniej kilka razy w roku, mówiąc otwarcie, bo bardzo to lubię, jadę sobie na zawody organizowane przez Braterstwo E U. Mimo że już zmieniłem klub sportowy, to w Braterstwie jestem dalej jako członek klubu kolekcjonerskiego. Mam też duży przywilej tego, że mieszkam we Wrocławiu i obiekty Braterstwa są po prostu bardzo blisko ode mnie. Trzeba jednak pamiętać, że ta organizacja przeprowadza też zawody w różnych częściach kraju, więc może będziecie mieli całkiem blisko, ale warto jest też przynajmniej raz w roku podjechać sobie kawałek dalej i zobaczyć, jak fajnie i sprawnie mogą być przeprowadzone, powiedzmy, zwykłe i nudne zawody do przedłużenia licencji, chociaż mówiąc otwarcie, dla mnie one nie są całkiem nudne i bardzo lubię na nie jeździć. Powiedzmy sobie jeszcze, o co chodzi z tą liczbą konkurencji, bo można się spotkać z kilkoma różnymi opiniami, e, takimi hasłami powiedzmy, że trzeba zrobić osiem konkurencji, że cztery plus dwa plus dwa. O co tu chodzi? Przede wszystkim mamy jedną broń główną oraz dwie, powiedzmy, poboczne. Z tej głównej musimy zrobić cztery konkurencje w roku, a z tych pobocznych, jeżeli jesteśmy zainteresowani utrzymaniem na niej licencji, to wystarczy zrobić po dwie. Nigdzie tego nie musimy deklarować, przynajmniej nie z góry. Jeżeli już, to no, najprawdopodobniej wasz klub może o to zapytać pod koniec roku, gdy składacie deklarację. Natomiast w praktyce po prostu na początku roku planujecie sobie, ok, dla mnie ta broń będzie tą bronią główną, no i z niej będę działał sobie tak, żeby mieć te cztery konkurencje, przynajmniej minimum. No i pozostałe będą dla mnie tymi dodatkowymi i będę sobie chodził na takie zawody, żeby zrobić z nich przynajmniej dwie konkurencje w roku. W praktyce większość ludzi wybiera jako broń główną pistolet i ma to wiele zalet. Przede wszystkim pistolety są łatwe w przeniesieniu, niewielkie i amunicja do nich jest relatywnie tania, więc zrobienie większej ilości konkurencji z nich jest po prostu logistycznie i kosztowo łatwiejsze. Ale są też ludzie, którzy na przykład dużo strzelają rzutków albo specjalizują się w I P S C strzelbowym i dla nich na przykład strzelba będzie tą podstawową bronią i z niej będą mieli deklarowane cztery konkurencje, a z innych broni po dwie. Ważne jest to, jak konkurencje są opisane przez organizatora zawodów. Mamy na przykład konkurencję karabin w kalibrze pistoletowym i ona będzie się liczyła jako konkurencja karabinowa, ale mamy też na przykład konkurencję pistolet maszynowy i one będą się już liczyły jako pistoletowe, mimo że teoretycznie możemy je strzelić z tej samej broni fizycznie. Tak jak mówię, tutaj dużo zależy od tego, jak zorganizuje sobie to i wymyśli organizator zawodów. Najmniej problemów jest najczęściej ze strzelbami. Tutaj po prostu najczęściej strzelamy sobie ze strzelby w kalibrze dwanaście. Konkurencje pistoletowe bardzo fajnie się strzela na przykład z bocznego zapłonu, zresztą karabinowe tak samo. Tutaj jest naprawdę duża e, dowolność. Co możemy zrobić, gdy nie mamy danej broni, żeby wystrzelić sobie interesującą nas konkurencję. Wydaje mi się, że to jest dość częsty problem, zwłaszcza jeżeli chodzi o posiadanie strzelby. Z jakiegoś powodu ludzie dość niechętnie kupują ten rodzaj broni. Najczęściej pewnie kupuje się najpierw pistolet, później jakiegoś rodzaju karabin. I tutaj przynajmniej dwa rodzaje konkurencji można sobie bez problemu z nimi e, zrobić. Chyba najłatwiejszą opcją jest po prostu użycie broni klubowej. No i tutaj odwołujemy się do tego, jak zostały opisane e, zawody. No i w razie konieczności możemy się skontaktować z organizatorem zawodów i sprawdzić, czy i do jakich konkurencji jest możliwość użycia broni klubowej. Drugą, moim zdaniem bardzo fajną opcją jest po prostu wybranie się na zawody z kolegą, który ma taką broń, albo wzięcie w użyczenie broni, która jest nam potrzebna. No i teraz e, omówmy sobie przebieg przykładowych zawodów do przedłużenia licencji. Jedna sprawa, ja używam tego określenia zawody do przedłużenia licencji, ale staram się ich nie traktować w ten sposób. Po prostu jadę sobie na zawody, z jednej strony dobrze się bawić i z drugiej strony zobaczyć, jak mi pójdzie. Ale do meritum. Przede wszystkim na początku, gdy pojawiamy się na strzelnicy, to musimy się oczywiście zapoznać z jej regulaminem i wpisać do książki pobytu na strzelnicy. Następnie prawdopodobnie będzie to w miarę łatwe. Lokalizujemy sędziego albo jakiegoś organizatora zawodów. No i ta osoba prawdopodobnie już dalej nas pokieruje, pokaże nam, gdzie i w jaki sposób uiścić ewentualną opłatę oraz pokieruje nas na stanowiska, gdzie możemy sobie po prostu odbywać nasze konkurencje. Strzelamy sobie nasze zawody, to interesujące nas konkurencje według zasad, które prawdopodobnie widzieliśmy wcześniej w komunikacie o e, zawodach albo zostaliśmy z nimi zapoznani przez e, organizatora zawodów, jakiegoś prowadzącego strzelanie, który był na miejscu. No i następnie z uśmiechem na twarzy wracamy sobie do domu. Najczęściej zapisując się na zawody, czy to elektronicznie, czy już na miejscu, podajemy swój adres mailowy. I to dlatego, że na ten adres najczęściej dostajemy później protokół z danych zawodów. Jeżeli takiego protokołu nie dostajemy od organizatora zawodów, to prawdopodobnie jest on ogłoszony na stronie P Z S S-u albo na stronie naszego lokalnego wojewódzkiego oddziału P Z S S-u. Jeżeli macie potrzebę, no to warto się dopytać organizatora zawodów i to jeszcze zanim na nie pojedziecie, czy w ogóle taki protokół zostanie udostępniony, ponieważ on może być później potrzebny albo wymagany, albo bardzo ułatwiający Wam życie, gdy będziecie deklarować starty pod koniec roku w swoim klubie sportowym. No i to w zasadzie wszystko. Powtarzacie to tak często, jak chcecie lub do osiągnięcia wymaganego minimum. No i później pod koniec roku składacie sobie w swoim klubie deklarację odbytych startów, no i dzięki temu klub później może wystąpić o przedłużenie Wam licencji w P Z S S-ie. Jak wspominałem, dla mnie takie starty statyczne, które robię z nastawieniem na to, żeby zadeklarować je później jako starty do przedłużenia licencji, są przede wszystkim bardzo fajną zabawą. Zachęcam Was do tego, żeby nie traktować ich z góry jako coś, co trzeba odbębnić, żeby utrzymać swoje pozwolenie na broń. Oczywiście jest to bardzo ważne, ale moim zdaniem to też fajny sposób, żeby nabrać jakiejś takiej innej perspektywy na strzelectwo, bez takiego napięcia, gatekeepingu czy nastawienia na to, że jesteśmy komandosami. Dla mnie jest to takie przypomnienie, że strzelectwo jest sportem dla każdego i pokazuje chyba jeszcze najbardziej dobitnie, że broni nie trzeba się bać, że może to być całkiem fajny sposób na spędzenie wolnego czasu. Oczywiście w tym filmie nie mogłem uniknąć swojej własnej perspektywy. Jak wspominałem, mieszkam we Wrocławiu, gdzie dostęp do całkiem ustrukturyzowanych i, mówiąc otwarcie, łatwych do znalezienia zawodów jest bardzo dobry. Dajcie znać w komentarzach, jak Wy podchodzicie do startów, do przedłużenia licencji, w jaki sposób Wasz klub wymaga udokumentowania startów. Dzięki temu mam nadzieję, że pojawi nam się pod tym filmem taka baza wiedzy, z której czerpać będą mogły osoby, które dopiero zaczynają i może ich ten temat w ogóle stresować. Nie zapomnijcie o subskrypcji i polubieniach pod tym filmem, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Pamiętajcie o tym, żeby obserwować mnie też w innych mediach społecznościowych po więcej strzeleckich treści. To wszystko na dzisiaj i dziękuję Wam za oglądanie mojego filmu.